Powstanie do hymnu.
Na ramię, broń! Prezentuj broń! Na ramię, broń! Do nogi, broń!
Dzień dobry Państwu. Witam Państwa bardzo serdecznie na uroczystości z okazji sześćdziesiątej ósmej rocznicy Powstania Warszawskiego.
Na nadziejki to no byle wypira to.
Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie Panią poseł Joannę Fabisiak.
No widać tam to
Witam władze dzielnicy, pana burmistrza dzielnicy Bielany Miasta Stołecznego Warszawy, pana Rafała Miastowskiego. Witam zastępców burmistrza dzielnicy Bielany, pana Grzegorza Pietruczuka
No wiem to.
i pana Marka Lipińskiego. Witam radnych dzielnicy Bielany, panią radną Renata Bana, Renatę Banasiak, Ryszarda Zakrzewskiego, Magdalenę Lerczak i Ryszarda Podczaskiego.
No.
Serdecznie i gorąco witam przedstawiciela dowództwa, dowództwa garnizonu warszawskiego, pana pułkownika Wiesława Mruka.
Pani widać bardzo chora jest. To ciekawe.
Witam środowiska kombatanckie, pana Henryka Radeckiego, reprezentanta Związku Kombatantów R P i byłych więźniów politycznych. Pana Lecha Mroczkowskiego, wiceprezesa Światowego Związku Żołnierzy, Żołnierzy Grupy Kampinos Armii Krajowej. Witam panią Urszulę Przymus, przedstawiciela Rady Pamięci Niepodległej Rzeczpospolitej Kampinoskiej.
Czyli ko Koszoda jest, Koszoda jest prezes, a on wice.
Witam przedstawiciela Związku Harcerstwa Polskiego, drużynową drużyny Dąbrowa przy M T K imienia Marii Gwizdak, panią Hannę Gadaj-Pietrasik. Witam służby. Witam naczelnika oddziału terenowego Straży Miejskiej, pana Romualda Modzelewskiego oraz funkcjonariusza Marka Mazurkiewicza.
Witam przedstawiciela Polskiego Czerwonego Krzyża, prezesa oddziału rejonowego P C K Warszawa-Bielany, pana doktora Wojciecha Borkowskiego. Witam przedstawiciela samorządowej jednostki pomocniczej Młociny, panią Mirę Kantor-Pikos. Witamy przedstawicieli z terenu, na którym znajduje się nasz pomnik i na którym miejscu się teraz znajdujemy. Szanowni Państwo, uprzejmie proszę o zabranie głosu burmistrza dzielnicy Bielany, pana Rafała Miastowskiego. Proszę uprzejmie, panie burmistrzu.
Szanowni Państwo, moi, nasi, drodzy świadkowie tamtych wydarzeń, wydarzeń sprzed sześćdziesięciu ośmiu lat. Pani poseł, wszyscy wymienieni goście, księże proboszczu. Są w naszym życiu wydarzenia, rocznice, święta, czy to religijne, czy to państwowe, które dla każdego z nas są pewnym świadectwem, wartością, drogowskazem. Można powiedzieć, że swoistym dekalogiem, według którego postępujemy. Pamięć o tych podstawowych rzeczach, jak patriotyzm, odwaga, poświęcenie, powinny być dla nas właśnie tym drogowskazem, drogowskazem, który nam pokazano te sześćdziesiąt osiem lat temu, którego najlepszym świadectwem powinno być nasze zachowanie, nasze postępowanie, zwłaszcza dzisiaj. Dzisiaj, kiedy nie musimy dokonywać tak trudnych wyborów, jakie dokonywali oni tu obecni świadkowie, czy też ich polegli towarzysze. Szanowni Państwo, powinniśmy pracować dla dobra wszystkich, bowiem oni nie walczyli o Polskę lewą, prawą, solidarną czy też ludową, czy też nawet obywatelską. Oni walczyli o Polskę wolną, o Polskę, w której my możemy się tu gromadzić i mówić to, co byśmy chcieli i myśleli. Tylko na to wszystko jest czas, miejsce i pora. Za to podziękujmy im, tak jak dziękujemy im każdego sierpnia. Bowiem to, co oni wtedy dokonali, tego nie można w żaden sposób zmierzyć. To jest jak, dla mnie przynajmniej, jak przysłowiowa góra lodowa, której czubek było widać sześćdziesiąt osiem lat temu. A przez te sześćdziesiąt osiem lat temu nie jeden okręt, jak wskazuje nasza historia, się rozbił. Za to pamiętajmy o nich, dziękujmy im. Jak pisał autor nieznany, pierwszego sierpnia, dzień krwawy, powstał naród Warszawy, by uwolnić stolicę od zła.
I zatknęli na dachy parkady i gmachy biało-czerwonych sztandarów las. Za to dziękujmy im, pamiętajmy i przekazujmy tą ideę ich przyszłym pokoleniom i przez lata następne.
No, tego ślimownia.
Szanowni świadkowie tamtych wydarzeń, dziękujemy. Powstańcy Warszawy, cześć wam i chwała.
No ładnie mówisz.